Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych wodników z prognozą na czwarty kwartał 2025 roku. Drogie wodniki, ja zawsze medytuję przed odczytem, łączę się ze swoimi przewodnikami i oni dzisiaj pokazują mi takie jakby tworzenie planów długofalowych. O, pokazują mi dosłownie tabelę, arkusz Excela, gdzie widzę nie tylko kolejne miesiące, ale kolejne lata 2026, 2027. I oni mi mówią, że teraz będzie czas, te najbliższe miesiące będą sprzyjać temu, aby planować długofalowo, aby planować cierpliwością, uczyć się tej cierpliwości i pewnych rzeczy nie uda Wam się zrealizować od razu. Też widzę możliwe powroty, przyjaźnie, bo widzę grupę ludzi, którzy się spotykają. Mam takie poczucie, że to jest grupa ludzi, która znała się z, wiecie, czasów szkolnych. Tak jakby czwarty kwartał sprzyjał odświeżeniu niektórych znajomości, ale też jakbyście tam siedzieli przy tym piwie, dosłownie, piwie, winie i planowali coś razem. Być może będziecie mogli zrealizować coś ze swoimi przyjaciółmi. Zobaczmy, co na to karty, co nam dzisiaj powiedzą dla Was, drogie wodniki. Sprawdźmy. Dziewiątka kielichów, karta spełnienia marzeń. Czwórka monet. Wow, szóstka buław. Piątka kielichów. No powiem Wam, że tutaj taka troszkę ta energia jest bardzo w szerokim spektrum. Rycerz monet, siódemka buław, dziesiątka i ósemka. Dobrze, to pozwólcie, że opowiem Wam o tym spełnianiu Waszych marzeń w czwartym kwartale i jak to może się manifestować dla Was, bo tak. To, co mi się rzuca najbardziej w oczy, to progresja z ósemki do dziewiątki kielichów i w ogóle jest cała taka piękna opowieść, że postać na karcie ósemki, <laughs> haha, a pod spodem jeszcze wasza gwiazda, wasza karta gwiazdy, wodniki. Pięknie. Zostawmy sobie to tak, bo tu mam całą historię. Osoba na ósemce kielichów odchodzi od czegoś, od kogoś. Ma już bardzo dużo w swoim życiu. Te kielichy są pełne, ale nie dają satysfakcji, nie karpią, nie karmią, nie ma tam emocji.
I odchodzi, aby realizować swoje marzenia, spełniać swoje marzenia, ale na własnych zasadach. Czyli jeżeli zmieniam ścieżkę zawodową, to potem pracuję dla kogoś, kto ma taką samą misję, albo rozpoczynam pracę dla siebie. W ogóle widzę tutaj zawodowy duży sukces w trzecim kwartale, szóstka buław. Niewątpliwie zostajecie nagrodzeni albo dostajecie szansę zrealizować nowy projekt, nowe wyzwanie, które pokaże Was i postawi Was w takiej pozycji zwycięzcy. Natomiast Wasze otoczenie może nie do końca pozytywnie zareagować na to wszystko, bo pamiętajcie, że jak my mamy kłopoty, to wiele osób chętnie pochyli się nad nami i ojoj, ojoj, współczujemy, ale jeżeli odnosimy sukcesy, za tym idą większe pieniądze, no to już nie wszystkim się to podoba i bardzo szybko dochodzi do weryfikacji naszego grona znajomych. Wasze spełnienie marzeń, tak jak powiedziałam, idzie wielotorowo. To jest bycie znowu w zgodzie ze swoimi zasadami, czyli zaczynacie żyć autentycznie, nie tłumacząc się nikomu, zostawiacie coś, co nie jest wasze. Odnosicie sukces zawodowy tam, gdzie jesteście. Nowy projekt, nowe wyzwanie, jesteście nagrodzeni za to, ale tak publicznie. To jest taka publiczna nagroda. To nie jest tylko kwestia dziękuję, dziękuję, przelew taki i taki, tylko to jest naprawdę taka wow, jesteście docenieni. Sukcesem i realizacją marzeń może być też takie spokojne działanie na własnych zasadach, bo rycerz monet często mówi o tym, że zaczynamy działać na własnych zasadach, czyli to może oznaczać własną działalność gospodarczą, dodatkową działalność oprócz pracy na etacie, bądź takie śmiałe plany, jeżeli chodzi o uruchomienie własnego biznesu. Dużo dobrego pod kątem finansów. Mamy tutaj piękną opowieść od czwórki rycerza dziesiątki buław, przepraszam, monet. Czwórka monet mówi mi o tym, że słuchajcie, dla części wodników będzie to oznaczać zaproszenie, dopuszczenie kontroli nad finansami, nad próbą kontrolowania waszej rzeczywistości też w aspekcie takim materialnym. Próbujecie pewne rzeczy kontrolować, które są poza waszą kontrolą totalnie. Czas puścić tą kontrolę.
A dla, można powiedzieć, drugiej części tutaj osób słuchających mnie, wraz, mówię, z tym takim sukcesem zawodowym przyjdzie też gratyfikacja finansowa i to nie mała. I będziecie się zastanawiać, co z tym zrobić, jak zainwestować. I ja zawsze odpowiadam, jak zainwestować? Mądrze. <laughs> Czyli to zazwyczaj oznacza dywersyfikację Waszej inwestycji, bo nie ma nigdy jednego pewnego złotego strzału. Zawsze jest warto poinwestować w kilka rzeczy, żeby zobaczyć, co działa najlepiej. Drogie wodniki, czas skończyć smutek, żałobę, patrzenie w przeszłość. Jeżeli mieliście trudne momenty, straty, rozpadu związków, inne tego typu rzeczy, należy podziękować za tą przeszłość, wyciągnąć wnioski i odwrócić się w kierunku dwóch pozostałych kielichów. Opowieść o osobie na piątce kielichów mówi o tym, że ta osoba rozpacza, ale już za długo. To już jest czas, aby puścić te emocje, odejść od tych złych emocji i popatrzeć na to, co mam teraz, co mnie woła. Bo ta postać może w dość prosty sposób wrócić do swojego zamku i znowu poczuć się bezpiecznie. Jest taki okres, kochani, smutku po rozstaniu, smutku po na przykład, nie wiem, stracie pracy albo jakichś innych wydarzeniach, gdzie trzeba powiedzieć sobie, ok, dość. Przestaję żyć przeszłością, idę dalej. Mam szóstkę, siódemkę buław, czyli mam takie poczucie, że choć ten sukces będzie naprawdę super, to będziecie potem musieli się, krótko mówiąc, tłumaczyć. I jeżeli to będzie awans, to wyobraźcie sobie sytuację, że pracujecie kilka lat w jednym zespole i nagle awansujecie na szefa tych ludzi. I musicie potem z tej pozycji kolegi, koleżanki zostać szefem. I to są bardzo trudne sytuacje. To są bardzo trudne sytuacje. Nie mówię, że tak to dokładnie będzie, ale ten sukces, ten awans, ten nowy projekt może się wiązać z tym, że będziecie musieli po prostu bronić swojego zdania, ale to tak nie raz, nie dwa, tylko w sposób ciągły. Być gotowi do obrony swojego stanowiska. No i wasza karta, karta gwiazdy, która, patrzcie, gwiazda jest piękna. Jedna noga zanurzona w wodzie, w emocjach, w świadomości, a druga na gruncie. Mam takie poczucie, że Wy będziecie dostawać inspiracji, silnej inspiracji w tym kwartale. Będzie też taki stream pomysłów, taki naprawdę dużo nowych inspiracji się pojawi, nowych pomysłów.
I będziecie wiedzieć, w jaki sposób realizować swoje marzenia, jak do tego podejść. Mówię, dla każdego z Was to jest co innego. Jest to odczyt kolektywny, więc tak jak mówię, ktoś marzy o rodzinie, ktoś marzy o sukcesie materialnym, ktoś marzy o tym, żeby zamknąć przeszłość. To wszystko jest dla Was, drogie wodniki, tutaj możliwe. Z Waszą kartą, z kartą sukcesu, szóstką buław, dziewiątką kielichów, to są mega pozytywne karty. Mega pozytywne karty, które mówią mi, że będziecie mieć naprawdę dobry kwartał i te miesiące będą dla Was satysfakcjonujące. Zobaczmy, co z mojej talii kart, co z nieznanej ścieżki. Stój przy mnie. Kochani, tak jak widziałam na początku tą grupę przyjaciół z jakby wracającą z przeszłości albo pomagającą Wam realizować nowe pomysły, to pamiętajcie, że nie jesteście sami, macie lojalnych przyjaciół i macie też wsparcie w sile wyższej. Czy to anioły, przewodnicy, nieważne jak to nazywacie, pamiętajcie, że nie jesteście sami i możecie się podpiąć do tego pola świadomości i tam uzyskać pomoc, tam uzyskać prowadzenie, tam uzyskać też taki spokój i tam będziecie mogli też pożegnać przeszłość. Sprawdźmy, drogie wodniki, co jeszcze z liści herbaty dla Was przyjdzie. Takie specyficzne wiadomości. Kiedyś to się nazywały po prostu fusy. <laughs> Po kawie, po herbacie czytało się z fusów. O, tu aż 3 karty, dobra. Czy coś jeszcze? Dobra. Pierwsza rzecz, którą słyszę, jeżeli chodzi o niepodejmowania ryzyka, jeśli chodzi o takie pazury tutaj mamy, mam poczucie, że jeżeli ktoś będzie Was teraz namawiał na inwestycje w coś, co budzi Wasze wątpliwości, to sprawdźcie to 3 razy, zanim dacie się namówić na inwestowanie swoich pieniędzy w jakieś takie, nie wiem, nieznane źródła, nieznane pomysły. Mamy tutaj kartę psa z informacją o tym, że jest jakaś forma ochrony od przyjaciela, który jest wpływowy, potężny. I mam tutaj właśnie, dlatego mi chyba przewodnicy pokazywali tych przyjaciół, którzy się spotykają po latach. I mamy tutaj poleganie kolejny raz na lojalnych przyjaźniach. Być może teraz jest moment, aby zwrócić się o pomoc do przyjaciela. Nie wiem, z jaką sprawą musicie do niego iść. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, o co to chodzi. Ale pamiętajcie, że macie tutaj zasoby, ludzkie zasoby, które mogą Wam pomóc.
Mam kartę małżeństwa, która może oznaczać faktycznie podjęcie decyzji o ślubie, ale też to może być takie biznesowy mariaż, czyli decydujecie się z kimś, krótko mówiąc, założyć spółkę, robić biznes. Natomiast jak najbardziej prospekt małżeństwa, decyzja o małżeństwie może zapaść w czwartym kwartale. Dobrze by było mieć czas na jakieś nawet krótkie wakacje. To może być przedłużony weekend, cokolwiek, co pozwoli Wam odpocząć mentalnie, fizycznie. I mam tutaj jeszcze, Boże, nie wieloryba, tylko rekina. Tu jest właśnie ta możliwość straty takiej finansowej, a właściwie mam poczucie, że to jest związane z jakąś inwestycją. Nie idźcie w nieznane inwestycje, bo może Was to kosztować nie tylko, słuchajcie, odsetki, ale i część kapitału, który zainwestujecie. Drogie wodniki, dajcie znać, jak to rezonuje, co to za sukces odnosicie, czy myślicie tutaj o ślubie, co musicie zostawić za sobą, aby pójść dalej, aby po prostu oczyścić energię. Czy przychodzą do Was inspiracje. Ja zapraszam jak zawsze po więcej. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, podzielcie się swoją historią. Dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia.
Strangers and the lovers in the highest heat of summer, talking mid-July. It was only for a weekend, it was hands we weren't keeping in sunset sky. No, moving on, moving in, no. Picket fence, wedding rings. No, we didn't stay together, know that it was for the better. We damn sure would've ruined it. Timeless, yeah, you and I, we were priceless, like sugar sweet Russian. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been honest. We'd never make it to August. We're heat of the moment. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been. Late nights over red wine, dancing in the daylight.